Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony KokoBoss, a oto jest taki nieco inny odcinek, ponieważ jestem ubrany w diamentową zbroję Protection 2, czyli ochronę 2, miecz ostrość 2, ogień 1, jedno złote jabłko i takie, tu jakieś tam potki. No i po prostu nie miałam miejsca w skrzynce, żeby schować ten, a ja zwykle nie, jak zdobędę diamentowe, to nie ubieram od razu, tylko tam wkładam i dopiero na dobrą okazję ubieram. No więc teraz ubiorę i pójdziemy na PvP. Jestem nieco chory. No ale cóż, lecimy. Problemem jest to, że znajduje się tutaj dużo diamentowych osób. Nie takich oczywiście, tylko całych i to z enchantami. Wywalamy to. No i wiadomo, ci jak sobie są w sojuszu pięcioosobowym na Skype'ie gadają. Ja taki nie jestem, że w grupce łażę, więc jestem troszkę chory, ale cóż. Jest pierwszy diaksowy. Dwóch diaksowych zresztą, ale odejdę od nich, nie chcę dwójki atakować. O kurczę, czwórki aż. Właśnie jeden typ mnie goni. Już mnie chyba nie goni, ale widzę, jak tam łazi gdzieś. Jedna strzała, głupia kurka. Pokazałam mu sojusz, ale on chyba jakoś nie jest mną zainteresowany.
Bije jakiegoś typa. Goni mnie, ale on zjadł złote jabłko. Więc poczekam chwilkę, aż mu to spadnie. Ale wciąż mnie goni. Tak. Nie wiem, czego zaatakować. Tego zaatakuję, ponieważ nie ma zaczarowanej zbroi. Wow, ale mnie bije, dobry jest. Mi zaraz zbroja padnie, więc nie mogę tak szarżować. Zjadł jeszcze jednego koksa, czyli 45 sekund, dobra. Leci za mną. <laughs> Cwaniak, ale ja też mam koksa, dobra. Jakby, wow, tutaj jest ściana już. Jakby tutaj dobrze rozegrać. Miksturka siły. Mam? Mam, dobra. Jest, udało mi się go zabić. Fajnie. Zdobyłem złote jabłko. To jest ten mój sojusznik. Fajnie. Lubię takie osoby naprawdę. A nie, że w grupce od razu na mnie lecą pięciu. <laughs> Sorka, ale kaszel mam. I katar. No i zdobyłem diamentowy ekwipunek. Nie wiem, co z tym zrobię. Ale może z kimś sojusz wezmę i zaoferuję. I za ten. I dam mu.
O, znowu tam się biją jacyś. Skrzynka. Ja sobie ją wezmę. Bo tutaj drewno jest rzadkie. To jest serwer sam PvP. Więc nie można drewna zdobyć jako tako. Dobra, lecimy tam tego diamenta, bo tam widziałem. Wow, tam jeszcze jeden jest. A też nie są coś mną zainteresowani. Co jest? O, biją się. Co by tutaj zrobić? Tamtemu hełm padł. Oj, biedny, dwójka na niego jest. Wow, ho, ho. On chyba na mnie leci. Dobra. Lognę, sorry ludzie, ale nie byłam i tak w walce, więc nic mi się nie stanie. Dobra, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Proszę o lajki, suby, tam wszystko, co tam chcecie. Róbcie tam sobie. No, wbijajcie na serwer pvp. Nie, jak to było? Chwilka. <laughs> pvp.craftserver.pl na 1.5.2. To dzięki wielkie, siema, narapa, cześć. Yo, yo. Witam. Fail.